Panowie, może w tą stronę ja poproszę. Naszych tu kolegów, zamieńcie się stronami.
Chodź tak, żeby nie było symetrycznie to tego. O tak, tak jest.
Może ja siądę, jeden siądzie, może czy...
Nie, tak było symetrycznie, żeby było... Nie, nie, nie.
Patrz, jaki on krzywy. Będziemy stali, tak?
I tak, niech pan nas nie zbiera tam z dołu, bo tego.
A wystaje coś, tak?
Tak. Dobra.
No.
Uwaga. To pytanie, tak? Jakie będzie pytanie?
No to w trakcie.
To pierwsze do twórców.
Będzie zaskakujące.
Dobra. Spokojnie.
Jesteśmy w Galerii Art. Przed chwilą zakończyło się pierwsze przedstawienie Teatru Provisorium pod tytułem Współczucie. Stoję obok twórców tego spektaklu, reżysera Janusza Opryńskiego, a także aktorów. Czy mógłbym panów prosić o przedstawienie?
Sławek Skop.
Jacek Brzeziński.
Moje pierwsze pytanie skieruję do reżysera spektaklu. Pan powiedział, że teatr robi dla swoich przyjaciół. Czy w związku z tym w Chełmie także ma pan swoich przyjaciół, czy też każdego widza uważa pan za swojego przyjaciela?
No, ja to powiedziałem parę ładnych lat temu, aczkolwiek nie wypieram się tych słów. Rzeczywiście swoje spektakle dedykujemy ludziom o podobnych wrażliwościach, może o podobnym sposobie odczuwania świata i mamy prawo wtedy uznać ich za swoich przyjaciół. I myślę, że to wtedy jakby spotykamy się z widownią, która w jakiś sposób może podobnie czuje wszystkie bóle, cierpienie tego świata.
Teatr ma prawie 20 lat, w przyszłym roku będzie obchodził 20-lecie. Kiedyś był teatrem politycznym. W jaki sposób ta tradycja wpływa na obecną działalność teatru?
On był, Teatr Provisorium był w czasach bardzo politycznych, w czasach rządzenia jednej partii. Był uważany za polityczny przez odbiorców, krytyków, ale myślę, że było to drobne uproszczenie, dlatego że nigdy nie uprawiał działalności stricte politycznej, a filozofią swoich wypowiedzi Zmierzał do powiedzenia widzom i społeczeństwu o możliwościach wyzwalania się duchowego z systemu, w którym żyliśmy.
Ja myślę, że oczywiście tak jak Sławek powiedział, ale sądzę też, że to, że jakby w tamtych czasach mówiliśmy wiele też o cierpieniu człowieka, o jednak też widzieliśmy jakąś nadzieję na wyzwalanie się, pozwalało jakoś ukształtować taki charakter naszego teatru i tamto doświadczenie, że tak powiem, robienia teatru w bardzo trudnych warunkach chyba procentuje do dzisiaj nam. To, że jakby uwrażliwiło nas na pewien rodzaj właśnie bólu, samotności człowieka i oczywiście zmieniły się sytuacje, historia idzie naprzód, aczkolwiek wydaje nam się, takie chyba nasze jest wspólne przekonanie o tym, że problemy jakby te podstawowe nie zniknęły. Znów jest wielkie cierpienie człowieka, jest niesprawiedliwość i myślę, że dla co po niektórych to jeszcze większe są zagrożenia, ponieważ jakby ten szalony kapitalizm idzie jakby takim no, strasznym walcem i niektórzy ludzie po prostu nie wytrzymują tego.
Chcieliśmy i chcemy zajmować się rzeczami istotnymi, także kiedyś to było sprawa możliwości mówienia głośno rzeczy, o których chcieliśmy mówić. Natomiast teraz właśnie w tym spektaklu Współczucie pokazaliśmy główną postawę, która czyni nas mniej egoistycznymi, a bardziej bliskimi drugiemu człowiekowi. Jest nią właśnie współczucie.
W tym sensie można dzisiaj też mówić o tym, że jesteśmy teatrem politycznym, bo istniejący system, nowy system polityczny sprowadził wielu ludzi na dno nędzy i właściwie to, co dostrzegamy dzisiaj na ulicach, to jest mówieniem prawdy o tym, o istniejącej rzeczywistości. I w tym sensie polityczny był nasz teatr zawsze, że dotykał spraw ważnych, istotnych, a chcąc mówić prawdę, przekraczaliśmy zakazy tamtego systemu.
Tak.
Tamten system był obłożony wieloma barierami kłamstwa. Natomiast zawsze się odżegnujemy od takiego klasyfikowania nas polityczności naszego teatru, jaki przypisuje się kabaretom politycznym, które operowały w zasadzie aluzją polityczną i prawda, i wszyscy na widowni się domyślali, o co chodzi, bili brawo, a władza przyzwalała na ten rodzaj polityczności, bo był to jakiś wentyl bezpieczeństwa. Natomiast u nas tego rodzaju aluzji nie uprawialiśmy.
Myślę, że po prostu czasem wokół tego terminu teatr polityczny, bo tak naprawdę każdy artysta jest właściwie człowiekiem politycznym, tak wszyscy żyjemy w określonych warunkach, tylko czasem kojarzą się jakby pewne zjawiska właśnie, które są nazywane na przykład teatrem politycznym, z pewnym rodzajem publicystyki, prawda? Czyli jakby z teatrem agitki. I myśmy takiego teatru nie uprawiali. Zawsze w naszym teatrze była po prostu obecna poezja, zawsze też jakby W najcięższych czasach próbowaliśmy się odwoływać jakby do takich rzeczy, no, umownie nazwanych transcendentnymi, czyli po prostu w sferze ducha, w sferze, nie wiem, planu boskiego. To zawsze nas interesowało, to co jakby jest najtrudniejsze do nazwania, może nawet do zmaterializowania w sztuce. Próbowaliśmy tego sięgać, nie zawsze się to udaje.
Ja chciałem zapytać jeszcze o przeżycia na scenie, bo widziałem, panowie to bardzo wszystko przeżywali. Czy to jest za każdym razem tak samo, czy może przeżycia na scenie zależą od publiczności, jak publiczność to odbiera?
Ja myślę, że ja jeszcze nim oddam może aktorom, ja myślę, że my zawsze jakby cenimy taki kontakt nowy po prostu z publicznością i no, zawsze się staramy po prostu, żeby to wypadło tak po prostu na 100% i myślę, że tak dzisiaj też bardzo dobrze chyba się grało.
Ten rodzaj teatru, jaki uprawiamy, w zasadzie on nas zawsze zobowiązuje do zupełnie indywidualnego podejścia do każdego spektaklu. My nie jesteśmy teatrem, który grywa codziennie, tak jak grają teatry repertuarowe, gdzie jest plan do wykonania. Owszem, mamy pewien plan, ale to jest znacznie mniejsza ilość przedstawień. W związku z tym staramy się, aby każdy nasz występ był autentyczny, aby każdy był prawdziwy. W związku z tym wymaga on od nas takiej uczciwości duchowej.
Zwłaszcza ten spektakl Współczucie, który można by jeszcze dookreślić jako współodczuwanie. I to jest pewien rodzaj jakiegoś skupienia i jakiegoś, można powiedzieć, transu, w który wpadamy i chcemy, żeby widz jakoś wpadł w podobny nastrój.
To być może też jest ta różnica między tym teatrem repertuarowym, gdzie aktorzy najczęściej po szkołach teatralnych przychodzą z warsztatem i tym warsztatem starają się operować, oddając stany właśnie emocji. Natomiast u nas rzeczywiście emocje grają w przedstawieniu i to jest, czy to nie wiem, czy to nie jest największa wartość, albo jedna z większych wartości tego teatru, że tu się nie oszukuje.
Czy możemy spytać panów o plany na przyszłość, najbliższą przyszłość?
Więc dużo jeździmy po kraju, czasem też jeździmy sporo też po różnych festiwalach europejskich, w Niemczech czy też w Anglii. W tej chwili takim najbliższym naszym planem to jest właśnie praca nad nowym spektaklem, którego roboczy tytuł brzmi Koniec Europy. Przepraszam, Koniec wieku. I chcemy jakby w tym spektaklu po prostu zastanowić się, właśnie już jakby dobiega, dotacza się ten wiek nad pewnymi ideami, które były po prostu wielką nadzieją dla ludzi a nie stały się, że dotacza się wiek i ciągle trwa zbrodnia, ciągle po prostu jest cierpienie i chcemy po prostu o tym też opowiedzieć, o swoim takim osobistym stosunku do tego czasu. Planujemy premierę na jesień, wrzesień, październik i też przygotowujemy się do obchodów naszego dwudziestolecia tuż na początku przyszłego roku.
To co, możemy, tak?
Gramy, tak.
Skruszę poruszę współczuciem, uczuciem, kamienie, kamienie, łza. Łza wszechświat bólu skruszy, poruszy. Skruszę, poruszę współczuciem, uczuciem, kamienie, kamienie, łza. Łza wszechświat bólu skruszy, poruszy.
<laughs> Jakby to wszystko zobaczył człowiek homerycki. Co wy jecie? Co pijecie? I że się często nie kąpiecie, a jakież słowa wychodzą z zagrody waszych zębów. <laughs>
Skruszę, poruszę współczuciem, uczuciem, kamienie, kamienie, łza. Łza wszechświat bólu skruszy, poruszy. Skruszę, poruszę współczuciem, uczuciem, kamienie, kamienie, łza. Łza wszechświat bólu skruszy, poruszy. Na tym świecie tylko strąceni na samo dno upokorzenia. Odarci z elementarnej godności ludzkiej, z rozumu. Tylko tacy mają możliwość mówienia prawdy. Wszyscy inni kłamią. Skruszę, poruszę współczuciem, uczuciem, kamienie, kamienie, łza. Łza wszechświat bólu skruszy, poruszy. Skruszę, poruszę współczuciem, uczuciem, kamienie, kamienie, łza. Łza wszechświat bólu skruszy, poruszy. Skruszę, poruszę współczuciem, uczuciem, kamienie, kamienie, łza. Łza wszechświat bólu skruszy, poruszy.
To wystarczy.
Zrobimy tu jeszcze taki jeden.